Wielkie zmiany. Działkowcy nie są pocieszeni. Przepisy, które weszły w życie w 2023 roku, są ogromnym zmartwieniem Polskiego Związku Działkowców. Poprzedni rząd zmienił ustawę o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, co otwiera z łatwością drzwi do likwidacji ponad 1,5 miliona ogródków działkowych w Polsce. Czy rząd Tuska rozwiąże ten problem? We wrześniu ubiegłego roku rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził w życie nowelizację ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która miała na celu ograniczyć deweloperom budowanie coraz mniejszych mieszkań, jednocześnie omijając przepisy prawne. To, co z perspektywy ówczesnego rządu miało być dobrym rozwiązaniem ograniczającym patodeweloperkę, okazało się mocno uderzać w Polski Związek Działkowców. Wprowadzone zmiany mogą być głównym powodem do likwidacji znacznej większości ogródków działkowych w Polsce. Rozporządzenie, które zobowiązuje samorządy do opracowania planów zagospodarowania przestrzennego do końca 2025 roku, może wpłynąć na decyzję o pozostawieniu ogródków działkowych lub o ich likwidacji. Ustawa, której obecny rząd jak dotąd nie zakwestionował, wprowadza 13 rodzajów stref planistycznych, lecz tylko w 3 z nich mogą znajdować się ogrody działkowe. To budzi ogromny niepokój wśród działkowców. Z doświadczenia wiemy, że stosunek lokalnych włodarzy jest bardzo różny do ogródków działkowych i niektórzy chętnie by je zlikwidowali, przeznaczając tereny pod mieszkaniówkę lub inwestycje. Chcemy, by ogrody działkowe były zapisane w przepisach jako opcja dodatkowa do stref planistycznych. Dzięki temu ogrody działkowe znajdujące się na terenach, co do których nie uchwalono jeszcze planu miejscowego, będą miały szansę przetrwać. Mówi Bartłomiej Piech z Polskiego Związku Działkowców w rozmowie z serwisem Fakt. Do Ministerstwa Rozwoju i Technologii wpłynęło niemalże 1000 petycji od działkowców, którzy zwracają się z prośbą o zmiany w rozporządzeniu odnośnie planów ogólnych w taki sposób, aby uchronić ogródki działkowe przed potencjalnym ryzykiem ich likwidacji. Radca prawny w rozmowie z Faktem wyjaśnia, że przepisy dotyczą ponad 23 tysięcy hektarów, na których terenie znajdują się 522 tysiące działek. Jak na petycję odpowiedział resort Rozwoju i Technologii? Ministerstwo postanowiło uwzględnić w nowych przepisach kolejną wielofunkcyjną strefę z zabudową mieszkaniową wielorodzinną, co ma załagodzić nastroje działkowców. Przekazano również gminom możliwość ostatecznego podejmowania decyzji co do pozostawienia lub likwidacji ogródków działkowych.